Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w naszym specjalnym wydaniu będziemy przyrządzać jakże tradycyjne danie wszystkich wioślarzy, a mianowicie, a mianowicie flaczki.
Lisak!
Wołowe? Czy jakie?
Wołowe.
Wołowe. Wołowe flaczki. Że skutecznym narzędziem. Proszę już tu flaczki w naturalnym wydaniu. To jest wszystko bardzo, bardzo świeże. To się praktycznie jeszcze rusza. Ale ślinka mi już cieknie, proszę Państwa, no. Jak widzimy tutaj piękne podkarpackie widoki. Jest bardzo, bardzo rzeźko.
Princesse chez mon capitaine,
Jak widzimy, nasze danie pięknie się zagotowało. Aromat, bukiet aromatyczny jest tak silny, że przyciągnął publicznych gapiów. Zapraszamy pana na pokład. Będzie degustacja. Dostanie pan trochę.
A z chęcią.
Czy ma pan ze sobą jakiś garnuszek? Czy będzie pan jadł prosto z ronda?
Prosto z rondla poproszę.
No to niech pan siada. Zapraszamy. <laughs>
Znakomite.
No i kolejne danie zakończone sukcesem w tym oto jakże malowniczym Podkarpaciu. Pan tu mieszka? Gdzie pan mieszka?
Widzi pan tą, tą belkę tam?
Tak.
To piętnaście kilometrów na lewo od niej.
piętnaście aż?
Tak.
No proszę.
princesse chez mon capitaine, d'un noble régiment. J'avais.